No dzień dobry, słuchajcie, zabieram się właśnie za sprzątanie, a z racji tego, że zawsze jak na Instagramie mówię wielkie sprzątanie, to zawsze piszecie rób te sprzątanie na YouTubie, więc dzisiaj nie popełniam tego błędu, że zaczynam bez kamery i od początku będziecie mi towarzyszyć. Dzisiaj do sprzątnięcia jest całe mieszkanie, nie tylko sypialnia, także zabieramy się do roboty. Mam nadzieję, że tym filmem zmotywuję również Was, żeby tą sobotę lub niedzielę lub każdy inny dzień, w którym to oglądacie, żeby Was zmotywować, żeby posprzątać swoje mieszkanie, żeby miło spędzić czas, czy to z muzyką, czy to w ciszy, na sprzątaniu. Także pierwsze miejsce, w którym będziemy sprzątać, to łazienka, bo jest tam syf, jest tam dużo ubrań i trzeba zrobić pranie. No nie powiem, że jestem zadowolona z tego widoku, natomiast już jakiś czas temu wypracowałam sobie tą pustkę tutaj, bo w sypialni mamy taką przestrzeń, gdzie wieszamy takie ciuchy, które są jeszcze niebrudne, ale już za brudne do szafy. Więc tak, no ale ostatnio tutaj się zadziały różne dziwne rzeczy i te ubrania tutaj są. Natomiast tutaj też nie jest za kolorowo, także bierzemy się za sprzątanie i w ogóle jedna z Was poleciła mi, żeby tą tackę właśnie ustawić tutaj i to prezentuje się tak doskonale. No może nie teraz, ale ogólnie i to jest w ogóle doskonałe, też widzę, że bardzo czyste lustro. Doskonałe jest to, że Wy znacie tak mój dom, że możecie mi czasami doradzić różne rzeczy, na które sama bym nie wpadła, a te tace uwielbiam i bardzo mi było smutno, że nie mam gdzie jej używać. A tu proszę, taki pomysł bardzo dobrze się sprawdza, bo też mogę mieć tutaj takie swoje rzeczy i jak na przykład mam jakieś takie rzeczy, o których zapominam, na przykład serum na twarz na wieczór, to sobie kładę na tę tacę i potem o tym codziennie pamiętam, więc czas.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh,
I proszę bardzo, 5 minut roboty i łazienka w końcu wygląda zacnie, tutaj posprzątane, starte kurze. Ja ogólnie, przyznaję się bez bicia, nie sprzątam w łazience. Moim zadaniem jest jedynie starcie kurzu czasami i posprzątanie rzeczy. To jest moje zadanie w tym domu, sprzątanie rzeczy. Natomiast Piotr sprząta chemią i ogarnia tutaj wszystko, także to nie jest moje zadanie. Ja tutaj swoje zadanie wypełniłam i lecę sprzątać sypialnię. Przez to, że zmieniliśmy miejsce łóżka i jest nam dużo łatwiej chodzić do toalety w nocy, czy w ogóle podchodzić na przykład do biurka, to tak samo łatwiej jest podchodzić do tego nieszczęsnego fotela i ten fotel niestety stał się naszą przenośną szafą. I ostatnio jak sprzątaliśmy, również mówiłam, że tu jest dużo rzeczy, ale to były takie rzeczy, które przyniósł Piotr, bo Piotr nie rozumie mojego systemu wieszania w szafie, więc on tutaj po prostu odkładał złożone, wyprane rzeczy, a te to są rzeczy z przypadku, takie już założone, rzucone na odwal, bo po prostu jak wchodzimy do pokoju, to jest jedyne doskonałe miejsce na rzucanie tego właśnie. Mam nadzieję, że się tego oduczymy, ale kusi. Kusi strasznie. Słyszałam, że nie wszyscy z Was mają taki fotel w domu, natomiast większość ma. Większość mnie rozumie. Więc musimy się z nim dzisiaj pożegnać. Z jego nową funkcją bycia szafą, a nie fotelem. Bo w ogóle przez to, że właśnie tutaj jest to przejście teraz, to ekstra się na nim siedziało, kiedy był wolny, bo był łatwy do niego dostęp. Wcześniej musieliśmy ominąć całe łóżko, przejść przez biurko i dopiero do niego dojść, więc siadało się na niego bardzo, bardzo rzadko. Teraz siadałoby się częściej, no ale nie ma jak, bo jest zajęte. Na szafie się przecież nie siada.
oh,
Wyjęłam sobie w ogóle ostatnio trochę letnich rzeczy, bo jestem właśnie w trakcie wyzwania koloru ciut więcej, bo po prostu szarówa za oknem mnie przytłacza, jak pewnie większość z Was, więc postanowiłam iść na przekór tej szarówie i ubierać się kolorowo i przede wszystkim na kolorowo malować oczy, co tutaj może w tym świetle nie jest do końca zauważalne, ale mam paletkę cieni właśnie mega neonowych, kolorowych cieni. No i wyjęłam trochę kolorowych rzeczy z lata i z wiosny, ze względu na to, że po prostu ja nie mam kolorowych rzeczy jesienią i zimą, więc jak ja mam mieć kolor, skoro ja noszę same szare, czarne i białe rzeczy? Myślałam, że tak nie jest. Myślałam, że moja szafa jest kolorowa, ale teraz jak chciałam tak dowalić koloru, to naprawdę nic nie mam i musiałam posiłkować się letnimi rzeczami. Teraz też nie jest aż tak zimno, nie wychodzę aż tak dużo z domu, więc jak zakładam cieplejsze rajstopy, to jest ciepło, nie marznę, więc spoko. I w ogóle to jest moja rewolucja życiowa dzięki Wam. Powiedziałyście mi, że żeby nie spadały rajstopy, to wystarczy założyć drugą parę majtek na rajstopy. I mówiliście, że właśnie to jest wasz sposób, to jest sposób waszych mam i w ogóle, że to się sprawdza. I ostatnio mówię mojej mamie: mamo, moje dziewczyny z YouTube'a mówiły, że w ogóle na rajstopy gacie, a moja mama, no przecież to jest takie znane. A nie nauczyła mnie tego. Także dopiero wy mnie tego nauczyłyście i teraz naprawdę często chodzę w spódnicach, więc i w sukienkach, bo rzeczywiście jest mega wygodnie. Nie wiem, jak to się dzieje, że to rzeczywiście w ogóle nie spada, ale nie spada, więc jeżeli ktoś z Was nie znał tego sposobu, to mega, mega polecam, bo dzięki temu można trochę zaszaleć. Wiecie, sukienki są jednak takie delikatniejsze, jakieś takie swobodniejsze. Ja uwielbiam sukienki, więc cieszę się, że teraz mogę w nich chodzić całą zimę.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Wczoraj nagrywałam inspiracje kulturalne, więc mam tutaj odłożone książki do biblioteki. Natomiast te dwie są z Elbląga, więc mogę je zawieźć. Te są ze wsi obok Elbląga. I często właśnie piszecie, jak to jest możliwe, że w twojej bibliotece jest tak dużo książek. A już wiem, o co chodzi, bo wy korzystacie z jednej biblioteki w mieście. Takie wiecie, blisko siebie. <laughs> A ja korzystam ze wszystkich w mieście i nawet obok miasta. Właśnie wcześniej byłam zapisana do Nowakowa i tam wypożyczyłam kilka książek, a w styczniu zapisałam się również do Komorowa. To jest tam kilka kilometrów za Elblągiem. To jest teoretycznie przypisane do Elbląga, ale ma swoją stronę i w ogóle. I oni mają stronę tą starą, gdzie są okładki, gdzie jest wszystko, więc wolałabym wypożyczać od nich książki. Natomiast mają bardzo okrojoną tą listę. No ale na przykład właśnie na tej wsi znalazłam Hołot. To jest taka nowa książka i na przykład w drugiej bibliotece było co chcesz powiedzieć światu Martyny Wojciechowskiej. Więc jest dużo perełek, dużo nowości i też ludzie na tej wsi nie wypożyczają aż tak dużo. No i są czytelnicy z Elbląga, są czytelnicy też z różnych pomniejszych wiosek. Natomiast, no wiecie, można upolować dużo łatwiej książkę. No i tak myślałam sobie, a dobra, kończę z tymi elbląskimi, będę korzystać tylko z tej Nowakowa i z Komorowa, bo no są właśnie te okładki, a ja jednak oceniam książkę po okładce, jest mi tam najłatwiej, ale no mają jednak trochę mało. Trochę to nie jest to, więc po prostu będę korzystać ze wszystkich, ale te na razie odkładam mimo wszystko na regał, bo mam jeszcze dwie książki z Komorowa, żeby je przeczytać, wiecie, nie robić kilometrów w to i z powrotem, tylko przeczytać wszystkie, zwrócić wszystkie. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany, to teraz czytam dwie książki, to się rzadko zdarza, ale zaczęłam te, a miałam już te do odbioru i ta mnie bardzo ciekawiła. Co chcesz powiedzieć światu? Jestem nią zainteresowana przede wszystkim dlatego, że byłam na spotkaniu autorskim. No i Martyna po prostu mnie oczarowała. To było jedno z najlepszych wydarzeń kulturalnych, w którym uczestniczyłam w 2022. Czytam i jestem zachwycona. Natomiast wcześniej czytałam Roberta Małeckiego Wiatrołomy. Pierwsza część skończona, biureczko ogarnięte i zobaczcie, na YouTubie chyba jeszcze tego nie pokazywałam, jakie piękne drewniane rzeczy. W ogóle ten stojak na laptopa to jest złoto, tutaj na przyrządy, tutaj nawet mam bezprzewodową ładowarkę, no sztosik. Natomiast zobaczcie, tutaj jeszcze jest nowość, to jest lampa. I ta lampa w ogóle jest z mojego rodzinnego domu i się śmiałam na Instagramie pewnego razu, mówiłam, że kradnę z rodzinnego domu lampę, która była kupiona dla mnie do mojego nastoletniego pokoju, ale z pieniędzy moich rodziców. Więc czyja ona jest? Czy tego, dla którego była kupiona, czy tego, który za nią płacił? Bo przez ostatnie lata ta lampa była u mojej mamy w sypialni. Więc jak się zastanawiałam, zastanawiałam, pytałam na Instagramie, co sądzicie? Zdania były podzielone, natomiast mi się wydawało, że moja mama po prostu tej lampy nie używa. No i kilka dni po moja mama mówi, gdzie jest lampa? A ja mówię, U mnie w domu. Ona mówi, no a skąd w ogóle ta lampa? Czyja ona była? Ja mówię, no moja, ale za twoje pieniądze. I mama uznała, że ona jest moja. Natomiast my zaraz wyjeżdżamy na miesiąc, więc lampa będzie wędrować do niej. W ogóle piękny kadr na plastik. Ale to są właśnie, jest karnisz i zasłonka na ten karnisz, bo mamy taką rewolucję w domu ostatnio, bo robimy dekorację okienną i to jest sztos. Mamy żaluzję, mamy właśnie w tamtym pokoju już karnisze i taką zaślepkę. No i tutaj też czeka wymiana. My tutaj ogólnie mamy zasłony takie szare, welurowe, tylko że na oczka, takie, na kółeczka. No a to podobno jest taki mega syf. No i wiem to, bo architekci tak mówią, ale no też mi się to nie podoba po prostu, bo jest to takie no nie za dobre. I jakieś 2 tygodnie temu, albo jakoś tydzień, chyba 2 tygodnie temu, zamówiliśmy sobie zasłony takie potężne, takie lejące, wielkie, u pani, która szyje zasłony. Wybieraliśmy z mnóstwa próbników odpowiedni odcień. No i pani będzie tam sama szyła taką taśmę, która tak pięknie już nam stworzy falę na tych zasłonach i w ogóle jakieś obciążniki, że te zasłony będą w jednym miejscu stały i nie będą się ruszały. I w ogóle no taki czad. Ja w ogóle myślałam, że jak są takie sklepy z firankami, to tam są tylko firanki, a jest taki wybór zasłon, że to jest szaleństwo. No i czekamy i pani dzisiaj zadzwoniła, że prawdopodobnie będą na jutro, bo już je dzisiaj robił, bo przyszedł materiał, więc trzymamy kciuki, żeby jutro były i jesteśmy ciekawi, bo robimy je w sypialni i w salonie. My od 3 lat szukaliśmy jakiegoś pomysłu właśnie na dekoracje okienne, ale nie mieliśmy pomysłu, bo były okna salonowe i kuchenne i jak to rozwiązać. Natomiast te żaluzje sprawiły, że nam się to udało rozkminić i jestem podekscytowana, bardzo podekscytowana.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Przechodzimy do sprzątania przedpokoju i jeszcze tutaj po prostu zimowa, piękna ozdoba. Trzeba ją zdjąć i myślę, że zrobię to teraz, natomiast będzie się sypać. Chcę zostawić ten wianek słomkowy, żeby sobie za rok zrobić swój wianek, trochę inny. Tak więc odkładam i będę zdejmować ten świerk. A tu na przedpokoju leży mi mój segregator medyczny, bo dzisiaj byłam u ginekolog i po prostu ja się śmieję, że właśnie mam ten segregator i zbieram tutaj po prostu badania jak karteczki. To mi pozwala badać się regularnie i wiecie, dzisiaj Piotr wydrukował moje badania krwi, dostałam badanie obrazowe, będę miała jeszcze cytologię za 4 tygodnie, także żyć nie umierać, cudowna sprawa. Ostatnio przy sprzątaniu też Wam o tym mówiłam, bo ja badam się regularnie. Tu jeszcze rajstopki, także idę to odkładać do sypialni i sprzątamy. A w ogóle ten, kto oglądał vlogmasy, wie, że wprowadziliśmy rewolucję w postaci takich pięknych kartonów, tu i jeszcze na dole, i one sprawdzają się doskonale. Mamy je na czapki, na różne takie szaliki tutaj, tutaj na czapki takie, które są teraz i tu na kosmetyki. Teraz tych kosmetyków jest mnóstwo. Zobaczycie we wtorek film, w którym po prostu się wylewa. Tutaj mamy wszystko uporządkowane, a tu jak możecie zobaczyć brakuje naszego stoliczka takiego jakby i bardzo mi go brakuje, więc musimy go przynieść z salonu. Ale tutaj są kartony, zobaczcie. Przyszły do nas jakieś kartony, więc lecą oczywiście do roślinnych przestrzeni, bo my wszystkie kartony, które dostajemy, wykorzystujemy potem w roślinnych przestrzeniach po raz kolejny.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead.
Of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Ej, no w ogóle mega, że się udało. Odzyskałam całe to koło oraz cały drut, bardzo dużo drutu. I tak sobie myślałam właśnie, dajcie znać, czy jest szansa, że zalęgną mi się w tym mole. To jest słoma, wysuszona prawdopodobnie, więc chyba nie, ale ja się tak boję tego gówna, bo potem się nie da tego wytępić, więc dajcie znać. I tak sobie myślałam, że ten wianek zostanie na zimę, ale przypomniałam sobie, że przecież też są wiosenne, piękne wianki. I zobaczcie, na przykład wianek wielkanocny, jaki piękny, kiedyś go robiłam w takiej no brzydszej wersji, ale właśnie wygląda super i to jest z książki o kwiatach, Kwiaty i miód. I oni mają tutaj dużo różnych wianków z tego co kojarzę. O, tu jest taki zimowy i myślę, że sobie go zrobię za rok. Właśnie o taki. Ja w ogóle kocham bawełnę. On trochę wygląda jak mój wianek ślubny, bo też miałam jakieś tam sukulenty, właśnie bawełnę, eukaliptus. Piękny miałam wianek, ale miałam strasznie ciężki. Pamiętam, że było kazanie i inne rzeczy i ogólnie było zimno, ale ten bukiet był tak ciężki, że mnie nadgarstki bolały, a my mieliśmy dwa kazania od naszych przyjaciół księży i no był hardcore. <laughs> Normalnie nadgarstki mnie od niego bolały, ale był piękny. O, tu jeszcze jest taki wianek, ale on jest z lodem, więc on jest taki na zimę. Jest całe przedstawienie, jak to zrobić. O, i on tak wygląda. Też fajny, no ale wiadomo, do domu się nie zrobi, a na balkon teraz już nie ma takich mrozów, to by pewnie nie wyszedł. Wszystko zależy od aranżacji, powiem wam. O, zobaczcie, jaki jesienny. Także mam podstawę, mogę kminić. Właśnie najbardziej mi przeszkadzało w tym wianku to, że on był taki zbity. O, zobaczcie ten. I on, wiecie, był taki to było takie okalałe. Obejmowało to tak i po prostu to był koniec. A ja lubię, jak tak wystaje i wtedy z takiego małego można zrobić ogromny, wiecie, dotąd aż taki wianek, z którego wystają różne gałęzie. Także ku inspiracji o kwiatach, nie wiem, czy to jest jeszcze dostępne. Pamiętam, że jak ja szukałam o kwiatach i o roślinach jakieś 5 lat temu, to to było trudne. Ale w ogóle taki album 69 zł.
Co to były za ceny? Teraz ich najnowsza książka chyba kosztuje 200 zł i się nie dziwię, bo to jest po prostu jakość sama w sobie. Ale 69 zł, a pamiętam, że wtedy to było takie zaszaleję, jeszcze w promocji chyba ją kupiłam, także szaleństwo. Ale jak gdzieś znajdziecie, to polecam. Jeżeli macie tą najnowszą książkę, to dajcie znać, czy fajna. A teraz zapraszam w moje skromne progi salonowe. Będziemy tutaj sprzątać. Zobaczcie, żaluzje prezentują się doskonale.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Tu już Piotr wywiesił pranie, natomiast zobaczcie, tutaj jest ta nasza konsola, która była na przedpokoju i ona na razie tutaj tak wypełnia tę przestrzeń. Natomiast jutro, mamy nadzieję, już tutaj będą zasłony, więc ani tego obrazu nie będzie, ani tej konsoli, więc niech na razie będzie, a jutro wróci sobie na przedpokój. Trochę ogólnie nie wiemy, co z roślinami, bo Piotr trochę czuł, że jest jeszcze lato i trochę za mocno je podlewał. Więc ciekawe, czy nam umrą, czy może jeszcze da się je odratować. Jeżeli macie jakieś pomysły na przelane rośliny, to koniecznie dajcie znać. Tutaj jest mandarynkowa cisza bez etykiety, a tutaj już dziadek do orzechów idzie w odstawkę. To już ostatni taki element świąteczny w naszej przestrzeni. No i słuchajcie, największy czad, czyli lampka Sunset. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda. A tu wygląda po prostu jak jakieś Miami. Właśnie najfajniej to wygląda z perspektywy kuchni. Oczywiście aparat aż tak tego dobrze nie oddaje, natomiast sprawia nam to mega, mega przyjemność w te szare dni. To jest w ogóle taka malutka lampeczka, ona ma różne tryby, tutaj jest do niej pilocik.
Może być na żółto, pomarańczowo, niebiesko, może się mienić. My natomiast najbardziej lubimy właśnie ten efekt. Zobaczcie, no po prostu jak zachodzące słońce. No a że my jesteśmy ludźmi z nadmorza i po prostu przez całe lato chodzimy sobie na zachody słońca, no to takie coś jest dla nas fantastycznym ukojeniem i miłym wspomnieniem. I w ogóle myślałam, że to będzie wyglądać tandetnie i tak bardzo sztucznie, a to naprawdę wygląda doskonale i tak naturalnie, no i tak pięknie. My na przykład mamy bardzo oświetlone mieszkanie i ta golden hour często się u nas pojawia i tutaj na przykład na tej pustej ścianie bardzo często właśnie są jakieś malowidła świetlne. No a teraz właśnie postawione to pod palmą daje efekt wow. I zobaczcie, tutaj na przykład teraz jest pełne światło, a i tak troszeczkę się świeci. My natomiast, no właśnie jak zawsze mamy włączoną tą lampę, to wyłączamy wszystkie, a przynajmniej prawie wszystkie, żeby właśnie mieć taki mega odlot. No i powiem Wam, że kurczę, trochę nie wiem co zrobić, bo te rośliny wydaje mi się, że już są przesuszone, ale nie wiem. No ta już chyba jest. I ostatni element, czyli kuchnia. Możecie też przywitać Piotra, który ucieka, ale przywitaj się z moimi psiapsi.
Cześć.
<laughs> Więc kuchnia i robimy jedzenie. Słuchajcie, pokażę Wam, co jest w piekarniku. No, nie widać za bardzo, ale tu jest ciasto drożdżowe, które będzie z kajmakiem, z twarogiem i z jabłkiem. I Piotr zaraz będzie to robił. A teraz zabieram się za sprzątanie. No i słuchajcie, mieszkanie posprzątane, zajęło nam to kilka godzin mi właściwie. Teraz kończymy Sprzątać kuchnię, Piotr robi kolację i cieszymy się sprzątniętym, pięknym mieszkaniem. Ja tymczasem Was ściskam. Mam nadzieję, że również weźmiecie się za porządki, chyba że macie błysk przed oglądaniem tego odcinka. Natomiast każdy wie, że jest jakaś szafeczka zawsze warta przejrzenia. Więc jeżeli macie błysk, to teraz pomyśleliście sobie o tej szafeczce, więc idźcie i ją sprzątnijcie. <laughs> Jeżeli macie ochotę, jeżeli nie, to leżcie do góry brzuchem i w ogóle niech was nic nie interesuje. Ja tymczasem uciekam, ściskam was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo, pa!